Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Firewatch. Wybieramy się właśnie na podróż do Cottonwood, do miejsca, o którym dowiedzieliśmy się od Delilah, kiedy szyfrem się z nami skontaktowała, korzystając z plakatu, który wisi w naszych wieżach. Dlatego, że ktoś nas ewidentnie podsłuchuje i śledzi. Naprawdę nam się ta intryga straszna tajemnica i musimy ją rozwiązać teraz. Musimy teraz sprawdzić, gdzie jest to Cottonwood. Cottonwood, Cottonwood. Cottonwood Creek. Byliśmy tam. To jest tam, gdzie było to wielkie drzewo z nartą opartą o nie, więc musimy tam wrócić i zobaczymy, czego się możemy tam spodziewać. Sprawdźmy jeszcze raz mapę. Powinniśmy iść na południe. Na południe, czyli zupełnie nie w tym kierunku. Tak, lecimy sobie na południe. I jak na samym początku gra była taką miłą przygodą, gdzie sobie latamy po lesie, hasamy sobie, to teraz cały czas mam wrażenie, że ktoś nas obserwuje i ktoś nas śledzi. Mimo że nikogo tutaj nie widać. No jak widzicie, tutaj raz na jakiś czas pojawi się wada wersji na PlayStation 4, czyli to przecinanie, ale fabuła tak mnie tutaj zakręciła, że nie widzę najmniejszego problemu z tym przecinaniem. Już się nie mogę doczekać, aż się tam dostaniemy. O! Wypalili tutaj las. On nie był wypalony. Aha, bo się... Nie możemy się z Delilą skontaktować. I jak wypalili las, to nam się tutaj otworzyła ścieżka. O, co to było? To byliśmy my? Dobra, lećmy dalej. Jakiś dziwny dźwięk. To wiatr? Nie widać, żeby wiatr był duży. Kogoś tutaj słychać. Dobra, Cottonwood. Znowu? Może to jednak wiatr. Chociaż mam wrażenie, że nie do końca. Cottonwood, Cottonwood. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Za daleko poszedłem?
Wow, trochę za daleko. Za bardzo sobie skróciliśmy drogę, ale to nic. Szybciutko tam przebiegniemy. No nigdy nie było słychać takiego szumu drzew dziwnego jak teraz. Może to Indianie nas śledzą. Coraz ciemniej się robi, zachodzi słońce. O, tam chyba, tu mam chyba na celowniczku to drzewo. To jest tam. Dlaczego Delilah chciała, żebyśmy tutaj przyszli? Co tutaj jest takiego ciekawego? O, widzicie, to jest to drzewo właśnie. Gra się zapisuje, więc zaraz jakieś ważne wydarzenie będzie miało miejsce. Tylko jakie? No jesteśmy tutaj. Jesteśmy w Cottonwood Creek. I co teraz? Nie mamy jeszcze tutaj możliwości skontaktowania się z Delilahą. Czyli musimy do jakiegoś konkretnego miejsca dojść. Trochę mnie to niepokoi. Podejdźmy do tego miejsca, gdzie zaczęli wypalać las. Cottonwood Creek, tak. Tutaj już korzystaliśmy z tego? O, jeszcze nie korzystaliśmy, to sobie skorzystajmy, zanim będziemy rozmawiali z Delilahą. Myślę, że to może być coś przydatnego. Wow! Co jest? Zamknięta. 4, 3, 2, 1, spróbujmy. No dobra. Odpuszczamy, bo chyba szkoda czasu. Moglibyśmy to metodą prób i błędów otworzyć, ale nie wiem, czy gra nam na to pozwoli.
I'm here at Cottonwood Creek.
You see the cash box there?
Tak.
I just checked it and the code doesn't work.
It's because I changed it. It's 5678.
Are you kidding me?
I was in a rush.
5, 6, 7, 8. Dobra. Nowe radio. Ale już się zdradziliśmy teraz przecież, gdzie jesteśmy.
I've got it now.
Good. I spent all day getting you that radio. I hiked to a cash box, lied to a ranger, lied to another ranger, and hopefully you are now holding a clean, untapped radio.
Hopefully.
Holy fuck, Henry, we have to get into that site.
Whatever these people are doing is illegal, right?
Tell me everything right now. All of it. You know what's going on, and you're going to tell me right this minute.
No, zaczyna się.
Why would you think I know what the hell is going on? I snuck out in the middle of the night and figured out how to get you a new, untapped radio because what, I'm fucking with you? The most important thing, Henry, is that we don't turn on each other.
Maybe you're not real. Maybe I'm losing my mind.
What?
Wrzucimy je do wody.
Julia, maybe it's happening to me, and I'm imagining that I have a boss out here and that we're being spied on.
Żeby nikt go nie znalazł najlepiej.
Henry.
No i co teraz? Delilah? Delilah, nie chciałem cię obrazić. Pomóż mi. Wrócimy tam. Nikt go tutaj nie zostanie. No to zostaliśmy sami. Nie wiem, gdzie mamy iść. Nie wiem, co mamy zrobić. O, wiemy. Włam się do Wapiti Meadow. Dobra. Włam się do Wapiti Meadow. Jak tam teraz najlepiej się dostać? Iść na północ. Później na zachód. Dobra. Lecimy na północ i na zachód. I skoro Delilah nam przyniosła to radio, w którym twierdzi, że nie ma podsłuchu, a wydała się bardzo przejęta, to naprawdę jest gruba sprawa. Tylko dlaczego ona nie przyszła do nas i się z nami nie spotkała? Ciekawe, czy ktoś ją śledził. To aż nieprawdopodobne, że taka sielanka się zamieniła w, wiecie, w taką intrygę aż.
Hey, I just thought of something not great.
O. No.
What is it?
<sighs> I filed a report that said that neither of us ever talked to or saw those girls, the ones that went missing a few weeks back.
Yeah, I told you not to say anything. You agreed with me.
I know I did.
And now someone probably has a transcript of that entire conversation.
And I've filed a report that's a blatant lie.
Oh, and those girls are still missing.
Yep.
Czyli podsłuchują nas jakieś służby, policja, FBI?
Fuck, Delilah.
Fuck indeed. We really need to get to the bottom of this.
Cholera. Czyli to Delilah namieszała.
A my przecież nic złego nie zrobiliśmy, co prawda wzięliśmy im to radio, no ale walić to radio, to dziewczyny zginęły. Napisały też list przecież, w którym myślały, że to my zniszczyliśmy ich obóz i że to my ich śledzimy. Tutaj ewidentnie ktoś w tym lesie jest, tylko teraz czy to Indianie bronią swojego terytorium, czy może jednak to inny. Idziemy na północ, czyli tędy, dobra. O, pierwsze zwierzątko w ogóle, które zauważyliśmy. Co on miał? Coś trzymał kolorowego. Gdzie on poleciał? Gdzie jesteś, szopku? Kuźwa, nie zdążyłem go zgłosić. Coś trzymał. Nie zgubił tego? Ewidentnie coś trzymał. No nic, trudno. Musimy przejść tędy. No, hop. Cisza, straszna cisza teraz, nic nie słychać. No tak, musimy przejść sobie koło jeziora. Zapomniałem, że tego się nie da obejść. Musimy koło jeziora przejść. Teraz to słychać tylko nas. Cisza straszna teraz. Straszna, straszna. Dobra, teraz pamiętacie, którędy się szło do Wapiti? Żeby znowu nie błądzić. Właściwie teraz to nie ma znaczenia, którędy pójdziemy chyba. No, możemy sobie śmiało iść tędy. Możemy czy nie możemy? Może lepiej idźmy jednak tędy. Czyli tą drogą, którą szliśmy tam za pierwszym razem. Tutaj schodziliśmy? Tak, tutaj schodziliśmy właśnie. No i wielki moment teraz. Co nas zastanie w Wapiti? Kogo tutaj zobaczymy?
Jest ogrodzenie. Tu się nic nie zmieniło. I dalej. O! No i słuchajcie. Jesteśmy.
Whoa! Ow!
Nauczka, żeby nigdy nie czytać tutaj korespondencji.
I got stung by a bee.
Okay. Is that it?
Wow.
Yeah.
Did it hurt?
Yes, kind of.
No i czego się tutaj dowiemy?
Okay, I'm sorry.
Ale jestem ciekawy, co tutaj dalej się będzie działo. Tu nic nie ma. Coś słychać? Radio? Stacja meteorologiczna.
Okay, I'm at the site. I don't see anybody around.
Lucky for us.
Yeah, lucky for us. Dee, there's some serious comms equipment out here, wireless stuff.
What do you mean?
I'm talking a big 20-foot tall transmission tower. And they could probably listen to whoever the hell they want. They're nestled down in this valley, which makes it impossible for you or any lookout to see them.
Wojsko? No, jakiś konkretny sprzęt. Radio. Jest radio, zobaczcie. Tym nas podsłuchują.
I mean, there's all sorts of contraptions and shit out here.
Like what?
Dishes and stuff on metal legs. There are wires all over the place. I don't know. I'm not really up on high tech. I mean, how the hell did they get all this stuff out here?
Jak oni tutaj to włożyli w ogóle?
The Army Corps of Engineers put our towers out here, so...
Dlaczego ona nic nie zauważyła?
You think it was the government?
I have no idea. I just mean it's possible. I mean, every once in a while I'll meet a lookout who's deep into that, like, black helicopter conspiracy shit. Maybe they actually flew it out here in one of those.
O, a to co to jest? Aha.
Okay, this thing is losing its mind, beeping like crazy.
I can hear it. What's it after?
I don't know. I'm gonna go find out. I'm in their main tent. This place sleeps three. They've got a row of cots here.
I want to know what that thing finds. Look, you should get out before they come back.
Tutaj coś jest? Co?
Wow, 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 czarna teczka. Ewidentnie robota rządu. Henry M., Delilah, to my. Obserwują nas, ale skąd?
Are you shitting me?
What? What is it?
Dlaczego?
There's a folder of reports here.
What do they say?
They're assessments about the two of us. There's stuff in here about Julia.
Like what?
Co?
Stuff I didn't tell you. This is...
What does it say about me? You said there was one about me.
Przecież Delilah to wszystko powinna widzieć.
And it looks like they've been following me around.
Ona to widzi z wieży.
What I do when I'm out hiking? Jesus.
Henry, do you hear me?
It says that you and your boyfriend are still together.
To jest jej wieża.
What? We're not. They're messing with us.
Yeah, okay.
They are. How do they even know who he is? How the hell does this... I'm so sick of letting these people do this to us. We should just burn the place down. Think about it.
Look, maybe that's what they want us to do.
Może to to, czego chcą.
What do you mean?
Maybe they're trying to push us to the point where we do something crazy. The grass is dry as hell here. It would go up in a second.
Well, now I'm thinking, what if you're right?
I just don't think we should do anything that we can't undo.
Nie podoba mi się to, że ja widzę tutaj wieżę Delilah. Ona to powinna przecież wszystko widzieć, ona coś wie.
Well, maybe it's not the best idea.
Yeah, it's definitely not the best idea.
Ah, I'm so fucking wound up!
Kuźwa.
It's all right. I'm just going to hike back. We have the wave receiver, and tomorrow we can figure out what to do.
Dobra, wracajmy. Kuźwa, co tutaj się wyprawia? Ciekawe, czy uda nam się bezpiecznie wrócić do domu. Mamy siekierę w sumie. Wow, ale mam mętlik teraz. Co tutaj się wydarzyło w ogóle? Czego oni od nas chcą? O, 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 nie.
Whoa! Oh, shit! Delilah, there's smoke coming from the site. I just climbed out of there and the bridge collapsed.
What the hell happened to it's definitely not the best idea?
It wasn't me.
Coś tam...
<sighs> What do we do?
Co tam się tam pali? Na szczęście nie
We just call it in like any other fire.
Zgłośmy.
And what about who started it? What about them?
The person who started it?
Yeah.
We're talking about people watching us out here who are now burning the forest and everything in it around us. I don't know what to do about that.
Except get the hell out.
Yes, get us the hell out of here.
I will.
Wow. Dobra, słuchajcie, tutaj zakończymy sobie ten odcinek. Ostro się dzieje i zapraszam Was serdecznie do następnego odcinka. Wielkie dzięki za uwagę i czekajcie, bo ja czekam strasznie na następny odcinek, bo będzie naprawdę ostro. Do zobaczenia. Na razie. Cześć.